Metallic Madness. Siema, tu z tej strony Ink Noo-Noo X, to już jest ósmy i ostatni odcinek z Sonica C D. Tym razem to już jest część druga, część druga z tej strefy. Teraz muszę cierpliwie poczekać. Nie, nie powiedziałem wam, jak wygląda ta strefa Metallic Madness. Otóż jest finałową... Otóż Metallic Madness jest finałową... Hmm. Otóż Metallic Madness jest finałową strefą w Sonicu C D. A dlaczego? A dlatego... Hmm. Dobra, już mówiłem wam, że jest już siódmą, ostatnią strefą w Sonicu C D. Muszę się dostać. Kurde no. Prawie już. Dobrze. Nie, kurde no. Ała! Niestety oberwałem tutaj. I... Irytujące. Dobra, prawie gotowe. O tak. Jest. O tak. Na past idę, dobrze. I odbijam się. Bez pomocy. Dobrze, samodzielnie. Teraz przenoszę się w przeszłość. W tej strefie. O nie, tylko nie ta bomba! No cholera! Jeny. Picture. Nie przenoszę się w przeszłość. Co tam się znajduje? Tutaj nic się nie znajduje. O! Zaraz, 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 zaraz. Tam jest generator robotów. O tak, idę tam. Nie powiedziałem wam dlaczego... Dobra, już nieważne. Muszę być bardzo skupiony przy tej grze. Jeszcze tutaj dojdę. Jeszcze ta wredna bomba. No dobrze. Spokojnie jak na wojnie. Nie trzeba się spieszyć. Tak, tędy. Dobrze, znam tą drogę. No dobrze, udało mi się. Jest, zbieram pierścienie.
Nie trzeba. I już niszczę generator robotów. Żeby zrobić dobrą przyszłość. I muszę cierpliwie czekać. Dobra. Jeszcze raz tam sprawdzę, czy na pewno zniszczyłem. O, już. Dobrze. Już zniszczyłem. Żebym był pewny, czy nie zniszczyłem. Tutaj już jest zniszczony. Żeby było wiadomo. Najważniejsze, że, że już jest zniszczony. Nie chcę Fincher, proszę. Chyba że musiałbym się rozpędzić. Dobrze. Dobra, nie rozpędziłem. Nie udało mi się. No trudno. Ej, no tru-, trudno, kurde no. Weź. Muszę skoczyć. Jest. Chciałbym zdobyć tutaj sto pierścieni, żeby mieć szesnastkę. Szesnastkę. Chodzi o szesnastka. W sensie chodzi mi o szesnastkę. szesnaście szans. No dobrze. O, jeszcze tutaj są pierścienie. Najważniejsze, że są. Teraz muszę uważać. Muszę się jednak dostać. Tutaj się na pewno nie dostanę. Może być Fincher. Niech tak będzie. O, szlak mnie. Ała! No trudno. Nie będzie tych. Muszę się teraz dostać. No dobrze. Ała! Nie, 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 nie. Bomba! Nie chcę do bomby iść. O, o, tu, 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 tak, tak. Może się dostanę. Okej, dobrze, o tak. O, już prawie... Nie, nie, nie! Ła! Nie, wredna bomba! Ach, musi denerwować mnie. Tu, i tutaj idę. Tu idę. Muszę uważać na tą bombę atomową. Żebym do cholery nie dostał. W łepetynę. Tu się nie dostanę. Chyba tutaj mogę. Nie. Jeszcze tutaj zepsuję.
Ała. Musi bardzo irytować. Nie, nie idę tutaj. Muszę... O! Po co mi tu? Dobra. I tym norm... takim normalnym pojazdem. Pojazdem. Muszę uważać jeszcze na bombę. Muszę się... Okej, już jest. Nie trafiła we mnie. O, laser, który może zmienić Sonika w małego Sonika. Takiego mini Sonika. Nie powiedziałbym, że dzidzia Sonic. Nie powiem, że dzidzia Sonic. Dobrze. Chodź tutaj, dzidzia. Tak. No. Właś, dzidzia. Już dostałem się na górę. dwadzieścia siedem pierścieni. Tak. Muszę się dostać do pierścieni. I muszę uważać na, na zgniatacze. Ojej, jej, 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 jej. Nie, nie, nie mogę być zgnieciony. Nie mogę być zgnieciony. Tak, już dostanę się. Tutaj się nie wracam. O nie! Tylko nie bomba! Ała! Wredna, cholerna bomba. Nic nie szkodzi, że straciłem te pierścienie. O, o, tutaj. Nie, nie będę się cofał. Do cholery. No jeszcze ta sprężyna. Dobrze, że to nie kolców. Teraz muszę uważać. O, o. Tylko nie ta platforma z kolcami. Nie mów mi, że to pułapka. Muszę się dostać. Tu nie wracam się. No dobrze. O, już jest gol. To już jest koniec aktu drugiego. Teraz czeka na mnie finał.
Walka z... Dobra, nie powiem. I oto w sposób zrobiłem dobrą przyszłość. Ładna przyszłość. Doskonała. Dobra, nie... A, ojej, ała! Kurde no. Nic nie szkodzi. Najważniejsze, że jest to ta, że to je, że tu jest dobra przyszłość. W tej strefie. Czyli Metallic Madness. Dobrze. O tak. O nie, tylko nie te piły łańcuchowe. Ała! Nie mogę oberwać tutaj przy tej strefie. O nie! Nie! O szlak. Kurde. Ech, muszę się być, muszę być skupiony tutaj. Nie mogę być rozproszony. Muszę być spokojnie, spokojny. Tak. Na szczęście jest żyćko. Dobra. Dobrze, jest. Jest w porządku. Mój żołądku. O nie. Nie mogę oberwać od piły łańcuchowej. Prawie gotowe. O, o nie. Tylko nie te wredne platformy. No dobrze, jeszcze sobie wzbiorę. By szybko. Muszę szybko po tych platformach pójść. Dobrze. Ojej. Jest! Udało się. Oto w sposób udało mi się przejść. Okej. Nie powiedziałbym... Nie powiedziałem jeszcze, że tutaj w, te, w tej strefie skaczą też barany. A, o nie, tylko nie ten robaczek świętojański. Proszę. Przestań mnie irytować. O nie, jeszcze gorzej. Nie. O nie, o nie. Weź. Weź. O nie, no weź. Przestań być złośliwy. Oj.
Proszę. Gin karakanie. O, to już jest finał. Tym finałowym głównym antagonistą jest doktor Eggman. W finałowej ścież- ścieżce. O tak. O, o. Teraz będzie za... prawdziwa zabawa. Teraz prawdziwy finał. O, o. Nie dla, nie na żarty. O, muszę uważać, żebym nie dostał. Muszę dotknąć. Dobra. Giń. Wąsaty klasyczny Januszu. Muszę się dostać do ciebie. Ała. To, to już nic nie szkodzi. Najważniejsze, że mam trzynaście pierścieni. Muszę teraz uważać. O tak. Jedna... Została tylko jeszcze jedna podpora. I już zakończę walkę z doktorem Eggmanem. No dobrze. Ała. No dobrze, już został pokonany doktor Eggman. I pojawia się nam cukierkowa dziewczynka, Amy Rose. Pokonałem doktora Eggmana. Udało mi się przejść dobrą ścieżkę. Udało mi się... Udało mi się zdobyć, zniszczyć wszystkie generatory robotów. Kończyłem dobrą ścieżkę. Właśnie ukończyłem dobrą ścieżkę tutaj. Dobrze, że, dobrze, że nie ukończyłem złej ścieżki tutaj. I mała planeta już zostaje zniszczona. Po niej ani śladu. No dobrze. To było już na tyle z tego odcinka. I nara!